Niedawno świat mediów obiegła wiadomość, że Roksana Węgiel i Kevin Mglej są już po ślubie. Para zdecydowała się na związek cywilny, ale to nie koniec ich ślubnych planów. Coraz więcej mówi się o kolejnej uroczystości, która ma się odbyć niedługo, co sugeruje również fakt, że Roksana i Kevin właśnie świętowali swoje wieczory panieński i kawalerski. Z wyjazdu do Turcji wrócili z wspólną pamiątką. Roksana Węgiel ostatnio miała bardzo intensywny okres. Dotarła do finału programu Taniec z Gwiazdami, co oznaczało, że przez wiele tygodni sala treningowa stała się jej drugim domem. W programie wokalistka spisała się świetnie, co z pewnością umożliwił jej doping ze strony ukochanego Kevina Mgleja, który nie szczędził jej słów uznania za osiągnięcia. W międzyczasie Roksana występowała również na największych festiwalach muzycznych w Polsce. W pewnym momencie udało jej się nawet znaleźć czas, aby wziąć z Kevinem ślub cywilny. O tej ważnej zmianie w życiu pary pierwsi dowiedzieli się uważni fani, którzy zauważyli zmianę nazwiska w dokumentach firmowych. Niedawno Roksana Węgiel nieśmiało przyznała, że teraz używa podwójnego nazwiska. Jej i Kevinowi Mglejowi przed nimi jeszcze ślub kościelny, choć data tej uroczystości na razie pozostaje nieznana. Jedno jest pewne, to wydarzenie zbliża się dużymi krokami. Para stara się chronić swoją prywatność, co nie zawsze jest łatwe, zwłaszcza gdy chce się dzielić z fanami fragmentami swojego życia. Ostatnio zakochani postanowili trochę zaszaleć i wraz z przyjaciółmi wybrali się do Turcji. Ten wyjazd nie był zwykłym wakacyjnym wypoczynkiem. Na miejscu Roksana świętowała na swoim wieczorze panieńskim, podczas gdy Kevin organizował równocześnie swoją kawalerską imprezę. Oba te wydarzenia były pełne zabawy, czego dowodem są zdjęcia, które Roksana opublikowała na swoim Instagramie, pozując z trzema przyjaciółkami. Podczas wyjazdu do Turcji, Roksana Węgiel i jej przyjaciółki bawiły się na wieczorze panieńskim, wszystkie ubrane w białe sukienki. Wokalistka miała na głowie wianek z kwiatów oraz welon, co dodawało jej wyglądowi świątecznego charakteru. Zdjęcia, które później opublikowała na Instagramie, świadczą o doskonałej atmosferze tego wieczoru. W tym samym czasie Kevin Mglej również korzystał z uroków Turcji, świętując na swoim wieczorze kawalerskim. Panowie spędzili czas oglądając mecz i bawiąc się na łódce, co z pewnością dostarczyło im wielu niezapomnianych wrażeń.
Jednak najbardziej wyjątkowym wspomnieniem z tego wyjazdu, jakie para przywiozła do domu, są tatuaże, które oboje zdecydowali się zrobić nad kostką. Motywy wody, które wybrali, symbolizują ich związek. Roxie wybrała księżyc, a Kevin słońce, co dodatkowo podkreśla ich wzajemne uzupełnianie się. Te delikatne i piękne tatuaże stanowią ważną pamiątkę z ich wspólnej przygody. Teraz pozostaje już tylko czekać, kiedy zakochani zdecydują się na ślub kościelny i zorganizują wielkie przyjęcie dla swoich gości. Z niecierpliwością oczekujemy zdjęć z tego kolejnego ważnego wydarzenia w ich życiu.